Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony. Stwierdziłem, że wreszcie to jest już czas, żeby zająć się enchantingiem. Biblioteczki odpowiednią ilość mam. Coś tam mam diamentów, więc będę miał co przerabiać. Stworzyłem sobie kilka rzeczy, które mi się do tego przydadzą. Kamień szlifierski mi się na pewno przyda. Przyda mi się jeszcze kowadło i przecinarka. Ja tam będę powoli się ogarniał. Może się... Albo jeszcze, zanim to zrobię, to jeszcze... Zaraz to będę tam wszystko robił po kolei. Prześpię się szybko. Stwierdziłem, że jak się za to nie wezmę, jakoś tak raczej niż robi, to, to będę, będę myślał, dumał. Nie wiadomo ile. A. No ładnie. To, że mi się trafiło. Może jednak nie chciałbym. No giń, człowieku, giń. Wiem, że jesteś w zbroi, to trochę ci zajdzie. Eee, no to chwilka, moment. Od razu to uporządkuję. Musiał mi się akurat trafić creeper. Zawsze mi się trafia creeper na początku odcinka. Yy, gdzieś i mi rozwala wszystko. Z czasem zrobię więcej latarni, to będę miał tutaj wszędzie spokój. Może żebym nie zginął, to od razu sobie yy, tutaj też tak i tyle. A. Co prawda diamentów nie mam jeszcze dużo, ale zwlekałem z, z wydobywaniem większej liczby diamentów i ich szukaniem, aż będę miał jedwabny dotyk yy, i fortunę, bo tam się wtedy to szybciej działa. Dobrze, potworki łaskawie poznikały. I ja zacznę od mojej biblioteczki. Coś tu mi jeszcze chodzi. Biblioteczkę sobie zrobię tutaj w rogu. Hmm. Tak to będzie wyglądało. Z racji, że mam tego tutaj sporo, a jeszcze może wyglądałoby tam wyżej.
Tutaj jeszcze. I tutaj. Mam nadzieję, że mam. Będę miał maksymalny poziom. Oj, nie tak zrobiłem jak chciałem, nie tak. Chciałem mieć jeden miejsce przestrzeni. Oj, książki odzyskałem, ale muszę jeszcze... <laughs> Nie, nie wpadłem na to, że jak się rozwala biblioteczkę... Yy... Aha, bo tutaj mam jeszcze drzwi, które muszę sobie wstawić. Nie wpadłem na to, że jak yy, się rozwala w ten sposób, to książki mi wyjdą. Yy, drewno miałem, więc żaden problem. Przy okazji chyba zapomniałem jeszcze wziąć stół do enchantingu zasadniczo. Stole do enchantingu tutaj jest, dobra. O, i w efekcie tak jakoś tego mam za mało, kurczę. No dobra, mam nadzieję, że będzie mi to wystarczyło. Mam stół do enchantingu. A, lazuryt mi się jeszcze przyda, no tak. Zapomniałem o lazurycie. Mm, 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 mm. Dobrze, co tu jest lazuryt? Też mamy niestety jego troszkę za mało. Mam nadzieję, że mi do tych wszystkich tutaj działań będzie starczył. Mm. A. Nie zrobiłem sobie tutaj jeszcze crafting table. No strasznie nie, niemrawy jestem, widzę dzisiaj. Yy, na pewno chcę sobie zrobić kilof. I teraz zobaczcie, jak tutaj teraz ten kilof wrzucę, to zobaczę, co potencjalnie kilof ma. Szczęście, trzydziesty poziom. Yy, to fajnie, bo to więcej się wydobywa. Chyba nie jest to najwyższe szczęście.
Niestety tylko szczęście. Jak widzicie, zużyło, zużyło mi... A, bo ja tutaj chyba jeszcze schodki miałem jakieś takie jakby kamienne. Zaraz te schodki też od razu zrobię. Yy, a tu tam mam jeszcze jeden kilo, w którym też pracowałem, to go wykorzystam. Mm, zobaczmy, co w tym kilofie jest. Szczęście trzy. O, no to lepiej. Nie wiem, czy coś więcej jest tego, ale będzie dobra. Co ja bym chciał? Ja bym chciał jeszcze jakiś... Może miecz bym sobie zrobił. Może bym zrobił, spróbował jeszcze jeden miecz. Może zbroję. Może spodnie. A, i tym sposobem zużyłem cały zapas ogólnie. Mm. A, jedwabnego dotyku oczywiście nie mam, więc będę... Więc knociłem, bo jedna dotyk mi się przyda do... Ale ze szczęście to więcej tych kilofów, więcej tego e, e, będę wydobywał tych e, diamentów, więc to może nawet nie najgorzej wyjdzie. E, co tutaj mi proponują? Niezniszczalność. Ja to łykam. Jak młody pelikan. Niestety tylko jakoś tak biednie. O, i ochrona przed ogniem. To teraz troszkę lepiej mi się, mi się zadziałało. Zobaczmy, co na mieczyku. Odrzut. No weźmy ten odrzut. Niezniszczalność trzy. Dobra. O, i ostrość cztery. No to fajnie. A to i ostrość cztery i odrzut. No dobra, czyli coś się udało z tymi e, mieczykami. Tutaj jeszcze sobie to doprawię i chyba potem zasłonię to może zwykłym cobblestone'em. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Będę myślał. Mm, kowadło. Mm. Skoro to będzie wyglądało w ten sposób, to tutaj gdzieś obok pewnie zrobię sobie jakiś warsztat. Ale w tym stylu. Mm. I miałem nawet patent, jak to będzie wyglądało, bo ja chciałbym to zrobić sobie za pomocą stolików. A stoliki to nic innego jak rusztowania. I to już rozkminiałem. Rusztowania chyba z bambusów robiłem, bo ja pamiętam. Można to zawsze sprawdzić.
Mhm. No na razie zrobimy to w ten spo- sposób. I tutaj sobie na rusztowaniu postawiłbym tak. Przecinarkę sobie postawię. Postawię sobie kamień szlifierski. Może to zrobię potem inaczej. Wydaje mi się, że jak teraz to bym rozwalił normalnym kilofem, to będę musiał nowa robić, więc yy, też na razie się wstrzymam. Może jeszcze... Mm. No nic, na razie zrobię tak, potem będę myślał, jak to fajnie przerobić. I teraz bym chciał yy, połączyć. Szczęście to jest chyba maksymalne. Pytanie, czy szczęście jest czy maksymalne, czy cztery, to mogę sprawdzić. Natomiast ostrość z odrzutem bym połączył, to by mi się podobało. O, ostrość nawet pięć może być, widzę. A odwrotnie. Zobaczmy jeszcze raz. Tak jest koszt dziewięć, a tak jest koszt jedenaście. No ja to, to oczywiście, że w wersji tańszej, chyba że to jakaś różnica. Nie no. Fajniak, nazwiemy go Fajniak. Fajniak. No to fajniak został zrobiony. Tutaj jest już, mogę sobie, o, w ogóle już jest ciemno, to ja może sobie wrócę. Mm. Od razu się prześpię. Także generalnie ze szczęściem już będę mógł sobie kopać te rzeczy. Hmm. Może nawet podmienię sobie już moją zbroję. Z niezniszczalnościami to troszkę to będzie wydajniejsze. Yy, to sobie oczywiście zostawię sobie wszystko. Będę teraz chodzić z fajniakiem. A ja bym chciał jeszcze sprawdzić jeszcze jedną rzecz. Czy ja mogę podnieść poziom tego szczęścia?
Szczęście trzy. Możliwe, że szczęście, szczęście poziomu trzeciego jest maksymalne. No to teraz jak widzicie już yy, czeka mnie tylko powolne doprawianie tego wszystkiego, naprawianie, wymyślanie, jak to będzie lepiej wyglądało. No i chyba kopanie większej liczby diamentów, no bo potrzebuję porządnego sprzętu do ochrony. Yy, w tym czasie już też przypomniałem sobie, jak się rozmnaża yy, osły i konie. Tutaj robi się to za pomocą złotej marchewki albo złotego jabłka, tylko że złotej jabłki się nie opłaca, bo złote jabłko jest droższe. Złote jabłko to potrzebny jest sztabek, dziewięć sztabek złota, a z, yy, ośmiu. ośmiu, a yy, marchewka potrzebuje tylko tych kruszynek. No, to fajnie, bo od razu ginie taka. Chociaż do tego, tego odrzutu specjalnie nie widzę. Nie czuję tego. Widziałem u innych youtuberów, że bardziej odrzucało. Możliwe, że to jest za słaby poziom odrzutu. Mm. I tutaj chyba w tym mieczu bardziej brakuje mi grabieży. Grabieży mi brakuje. Mm, ale jakoś da się chyba usuwać niektóre elementy. Przecinarka. Co to, jak to działało? To muszę też dokształcić się. A tu mamy pozbywanie się zaklęć. No dobra. Widzicie, że powoli się roz-, dalej rozwijam. O, drogę tutaj dokończyłem, tak, tego nie pokazywałem. Drogę, drogę tutaj zacząłem. W końcu stwierdziłem, że to droga będzie już. Yy, jeszcze jakoś tą weź jaski jakoś fajnie otoczę. Będę dalej myślał, jak to zrobić. Yy, dzięki za oglądanie, dzięki za subskrybowanie, za lajki, komentujcie, zachęcajcie innych, będzie sympatycznie mi miło, że tak będzie, jeśli tak, yy, jeśli będzie nas coraz więcej. Dzięki, pozdrawiam i do usłyszenia.